Na dzisiejszy sukces pracowaliśmy od 2009 roku. Od zawsze charakteryzował nas pęd do innowacji i profesjonalne podejście. Dziś z dumą uroczyście uruchamiamy dwie inwestycje. Akredytowane Centrum Badawczo-Rozwojowe oraz zrobotyzowaną produkcję ram i komponentów kompozytowych.
Nasza kadra, park maszyn testowych oraz posiadane know-how pozwala na realizowanie innowacyjnych na skalę światową projektów.
W tym momencie jesteśmy pierwszą w Polsce, a drugą w Europie firmą, która otworzyła proces spawania ram aluminiowych.
Połączenie działu badawczego z działem produkcyjnym pozwala optymalizować założenia konstrukcyjne już na etapie projektowania.
Dobra współpraca oparta na partnerstwie nauki i biznesu przynosi wyłącznie korzyści dla partnerów, ale przede wszystkim dla gospodarki i społeczeństwa.
To przykład polskiej kreatywności, inżynierskich talentów i odważnego tworzenia przyszłości.
Rynek pracy także zostanie poszerzony dodatkowo nawet o 200 nowych miejsc.
Rower to przyszłość. To bardzo duży krok w rozwoju Polski, polskiej i europejskiej branży rowerowej.
Your factory has now been made fit for the needs of the bicycle market in Europe.
Bo z efektów realizacji tego przedsięwzięcia będziemy korzystać my wszyscy.
Jako marszałek powinienem z radością zakrzyknąć: mamy to, bo to jest rzecz unikalna w skali nie tylko Podkarpacia, ale w skali całej Polski, w skali Europy.
Tego typu inwestycje będą przynosić korzyści nie tylko z produkcji elementów, ale również z komercjalizacji badań dzięki powstałemu Centrum Badawczo-Rozwojowego.
Uruchomienie dwóch innowacyjnych inwestycji ma ogromne znaczenie dla całej branży rowerowej. My jako Romet nawiązaliśmy już szeroko zakrojoną współpracę z firmą AG. W kolekcji Romet 2020 znajdzie się kilka nowych ram, które zostaną tu wyprodukowane i wdrożone w naszych najbardziej popularnych modelach.
Myślę, że jesteśmy gotowi. W takim razie 3, 2, 1, start. Proszę o przyłożenie dłoni.